Hej, cześć, siema. Ja jestem Krzychu, a w dzisiejszym filmie pomogę wam tak naprawdę pewnym narzędziem przejść GTA 4 na 100%. I ja to już dawno robiłem na 100% GTA 4, ponieważ jak widzicie odblokowałem je tutaj 15 lutego 2025 roku. Dawno to robiłem naprawdę, ale jest pewna rzecz ze zbieraniem ptaków, pigeonów, gołębi po całej mapie. Sprawia to trudność, ponieważ nieraz zbierzemy, nie będziemy wiedzieli gdzie i poradniki często są niedokładne. Dlatego, to znaczy poradniki są dokładne, pokazują lokalizację dokładną, tylko że wy nie wiecie, którego już zebraliście, będziecie jeździć w to samo miejsce nieraz i przy szukaniu z mapką na pewno wam to pomoże. Jest taka aplikacja jak ten PIGEON Locator, nie wiem, czy to się wymawia Pigeon, po prostu lokalizator tych gołębi. Ja już go pobrałem sobie z tej stronki, którą dostaniecie w opisie, dostaniecie link do GitHuba. Tutaj sobie pobieracie ten zip i macie już wszystko tak naprawdę. Otwieracie sobie tak naprawdę aplikację, tu będzie pokazane, i macie takie narzędzie. Jest tu pokazana mapa Liberty City. Na razie nic tu nie ma. Klikacie sobie File, Open i powinniście znaleźć w dokumentach folder Rockstar Games. Później wchodzicie sobie w GTA 4, Profiles i jedyny profil, który wam tu się wyświetli najprawdopodobniej. I tutaj macie tak naprawdę swoje save'y do GTA 4. Tutaj są save'y do GTA 4. Ja otwieram pierwszy, na którym sobie zapisałem grę. No jak widzicie, ja mam wszystkie zebrane na tym save'ie. Tutaj możecie sobie też, jak widzicie, Pigeons Exterminated, Pigeons Remaining. Ja tu mam tylko te, które zebrałem, jak widzicie, ale też zobaczcie od razu, jakby tu się prezentowało. To jest save chyba z GTA Episodes from Liberty City, ale nie pamiętam jakiego DLC. To jest chyba z The Ballad of Gay Tony, mogę się mylić. Ale jak widzicie, mamy na biało. Tu już gołębie. A, to jest akurat z tla tego The Lost and Damned. Ale jak widzicie, mamy na biało. I tu podjeżdżacie sobie do tej lokalizacji wskazanej tutaj i szukacie sobie tego gołębia. To jest takie ułatwienie, taki poradniczek. Jeszcze tutaj, jak widzicie, Pokazuje, jest tutaj oczywiście o tej aplikacji, że reveals the remaining flying rats in a saved GTA 4 games. Special thanks to GTA Kit 667 for testing and providing feedback i tak dalej. No i tutaj możecie sobie oczywiście też jest takie coś increase blip size, decrease blip size, to wam zmniejszy. Control down też tutaj, no jak widzicie, zmniejsza i bardziej dokładne jest. Chyba to jest maksymalne. Tak. No, to chwilę się pobawiłem, jak widzicie, ale to jest takie proste, bardzo przyjemne narzędzie, które naprawdę wam pomoże. Jeśli byście oczywiście mieli problemy, no to piszcie. Ja jestem dostępny oczywiście w sekcji komentarzy. I to by było tak naprawdę w tym odcinku na tyle. Przechodźcie sobie gry na 100%, bo to jest fajna zabawa i naprawdę fajne to jest z tym zbieraniem tych ptaków. Pamiętam, jak ja się bawiłem, bardzo fajnie mi to szło. No i zabrakło mi tak naprawdę tylko na tej wysepce, na której jest statua State of Liberty. Zabrakło mi tylko na właśnie tym Church Island. Właśnie tych gołębi. Bo nie wiedziałem i znalazłem taki PIGEON LOCATOR. To jest naprawdę fajne narzędzie. I tak jak mówiłem, to by było wszystko w tym odcinku. Siemano i trzymajcie się. Cześć!